Często ludziom wydaje się, że idą na masaż, gdy są zmęczeni, kiedy są po ciężkich rzeczach, po traumach, po zestresowanych sytuacjach, to wtedy potrzebuje regeneracji dla swojego ciała. I to jest ok. To, jakie do mnie trafiają też osoby sensorycznie, jak ja to mówię, takie rozregulowane, przebodźcowane, kiedy na przykład osiągają jakiś bardzo duży sukces. Osoby z ADHD. Na przykład, kiedy ciągle są wiesz, pobudzone, tak? ciągle coś się dzieje, mają projekt za projektem, pięć rzeczy naraz, są szczęśliwe. To nie znaczy, że masaż ma się kojarzyć tylko, że idę na masaż, gdy mam traumę, gdy jest mi źle, gdy mam zmęczone ciało, ale również kiedy po prostu tempo, w jakim żyję, czuję, że jest tak duże, że potrzebuję się zatrzymać, potrzebuję to wszystko, jakby wiesz, zintegrować, tak? Tą energię w organizmie. Bardzo często osoba nawet nie jest świadoma, jak bardzo zmęczone ma ciało co mówi to ciało